Dobra. Beka by była, jakby teraz mi zeskoczył tam na dół, nie?
Zostaniesz gnido.
No dobra, jest, mamy to. Zemsta Królowej Anny, Róg Utura, bagienna esencja, czarna ruda. Czyli to jest to, tak? Obrażenia cięte 220, faktycznie. Ręczna.
Niemożliwe.
11 siły.
Niemożliwe.
170 wymagana siła. No to ogarniemy, nie? Raczej. Tak naprawdę, no to co? Pas możemy zamienić na siłę. Z powrotem 5, zamiast te ochrony, które tam pomagały na pewno. Pierścień głupca tak to trochę nosiliśmy sobie, bo on nas chroni przed pułapkami. Tutaj mieliśmy taki pierścionek 4 siły. To ile teraz mamy? Ile nam zabraknie?
Niemożliwe.
2 siły. No i tak w sumie, bo to liczmy, że to jest z objęciami mroku oczywiście. Będziemy musieli znowu pamiętać o tym, żeby to włączać, chociaż zawsze włączamy. Ale te ostrze rycerskie już jakby tego nie wymagało, żeby nam dodatkowo ta siła wpadła, żeby nosić te ostrze, które nosiliśmy do tej pory.